Witam, witam, z tej strony Chrome Midas i kolejny odcinek ze SnowRunnera Karolina Północna, czyli najnowsza faza dwunasta, przynajmniej w momencie, kiedy ja to nagrywam, <laughs> bo zanim to upublicznię, to różnie może być. E, powiem wam, że zostały dwa zadanka tutaj na tej mapie. Przyjechałem tutaj w ogóle zobaczyć e, drogę, e, bo tak jak wam mówiłem, utknąłem w tym miejscu, tutaj jest rozwalony most. E, a że miałem gdzieś tutaj w tym miejscu Derego drugiego, to pojechałem sobie zobaczyć, jak to wygląda i wygląda całkiem, całkiem nieźle. Więc no tak prawdę mówiąc, można by się cofnąć, nie? Można by się cofnąć i po prostu zaatakować od drugiej strony, cofnąć się tutaj, tutaj, tutaj i później drogą sobie śmignąć tam. Natomiast dzisiaj krótkie zadanko, dzisiaj podejrzewam, że odcinek będzie nieco krótszy, ale chciałbym też to zrobić. Niedokończone interesy. Podczas pracy przydarzył mi się wypadek, w efekcie moja ciężarówka utknęła na drodze. Przyczepę trzeba było zostawić, a i tak ledwo udało mi się wydostać ciągnik. Jeśli mi pomożesz z przyczepą, sowicie cię wynagrodzę. Dostarcz do sklepu spożywczego przyczepa Scout Trailer z plandekami bocznymi. Ta przyczepa jest tutaj w tym miejscu. To jest ta dla scoutów nowa. Natomiast ja mam tutaj blisko, moi drodzy, blisko mam tutaj, miałem tajgę gdzieś tutaj blisko. Zaraz zobaczymy, gdzie to ta tajga jest. Tajga B, no właśnie, tajga B jest tutaj, ona się gdzieś tutaj skryła. Więc myślę, że tajgą sobie to zrobimy najszybciej jak się da. A tutaj sobie pojadę prosto, odkryję jeszcze ten moment zacieniony. Warto by było zaakceptować jeszcze to. Także tutaj sobie tą przyczepę wyciągniemy. No i jak sobie wyciągniemy, no to pojedziemy sobie tutaj. I tak musimy dojechać na drugą stronę. Tutaj przejazdu nie ma, wszędzie głęboko. Więc czy tak, czy siak trzeba będzie do, do mostu. No i no i chyba tymi torami pojadę, no bo co? Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że jakoś tak. Jakoś tak. Dobra, także robimy to. Jeszcze sobie tylko czas przestawię, żeby wszystko było dobrze widać. dwieście cztery litry myślę, że w zupełności wystarczy dzisiaj. Podejrzewam, że odcinek będzie nieco krótszy niż zwykle. Raczej pół godziny nam to nie zajmie, ale chciałem też mieć to odhaczone, bo z tym ostatnim zadankiem, akurat z tymi kłodami, no to tam nie wiem, czy w ogóle zrobię to na odcinku, prawdę mówiąc, bo Bo przeglądałem te kontrakty, nie widziałem tam niestety, mimo że przeglądałem z wszystkich trzech kategorii te kontrakty dosyć dokładnie, to nie widziałem tam takiego zadania, że, że jest tam jakaś naprawa mostu. Nie wiem, być może, być może po prostu się pojawi zadanko, być może nie jest to kontrakt. Ale przeglądając kontrakty, jeszcze tak wam powiem na szybko, też ciekawy <laughs> kontrakt znalazłem. On się, moi drodzy, nazywa... O, zaraz zerknę, zerknę, zerknę. Kłody pod nogi. <laughs> No, powiem wam, że ten kontrakt jest srogi, nie? Od razu się Michigan przypomina. Także no sporo kłód w ogóle tutaj, tak przeglądając te kontrakty, to sporo e, tych magazynów też będzie gdzieś tam do odkrycia. E, I panele słoneczne, i niestety dostarczanie wody również. Mm, z tymi kłodami także. Podejrzewam, że będzie wesoło, dlatego że tutaj są też te tereny takie dosyć nierówne. No i no nie rokuje to dobrze, nie? Jeżdżąc po takich wertepach, to na pewno problemy się pojawią prędzej czy później. Ja sobie tu ogólnie tajgą pojadę, wiem, że to jest przyczepa dla skautów, ale a ja w ogóle mogę się z niej zatankować? Chyba nie. E, natomiast no, skoro wystarczy ją tylko dostarczyć, to myślę, że tajga sobie poradzi. O, nie ma tutaj żadnego ładunku do rozpakowania, tylko dostarcz i tyle, więc myślę, że tak z piętnaście minut dzisiejszy odcineczek może potrwać. Tamten kontrakt z kłodami, no na pewno mi się mocno rzucił w oczy, stwierdziłem, kurde, <laughs> będzie grubo, nie? Będzie grubo, będzie wesoło. Tu jeszcze oczywiście tam parę procent wpadnie za te czasóweczki. Obecnie chyba mam czterdzieści cztery procent, tak? czterdzieści cztery procent, więc yy, wydaje mi się, że chyba z sześć tych czasówek jest, no to powiedzmy będzie pięćdziesiąt procent z czasówkami yy, i no i później zostaną te kontrakty. Kontraktów jest też całkiem sporo. Niektóre są fajne, niektóre bardziej takie obszerne, więc też sporo czasu to na pewno zajmie. Kto wie, no może sobie jakiegoś live'a odpalimy kiedyś. Dzisiaj właśnie tak na szybko nagrywam drugi odcinek z rzędu, bo właśnie przyszło mi powiadomienie o paczce w paczkomacie z tym interfejsem, więc jestem mega ciekaw, bo tak jak wspominałem, dzisiaj wolne, no to no chciałbym ogarnąć temat, pobawić się trochę ustawieniami. A póki co jest jeszcze zimno na dworze, jak elektronikę się przyniesie do domu, no to fajnie, żeby z godzinę dwie jednak poleżała, zanim się podłączy pod prąd.
Więc nagram sobie na szybko tak ten odcinek i, i śmigam odebrać. Dosyć szybko w ogóle przyszła paczka, bo dopiero jest dziesiąta rano. Chciałem sobie dzisiaj jeszcze A T S a nagrać, bo też dawno nie grałem, a jakoś tak mam ochotę. Więc całkiem możliwe, że jeszcze dzisiaj coś zrobię, ale już powoli zaczynam łapać chrypę. Jak się za dużo gada, to później tak to wychodzi. Tak czy inaczej kierujemy się w stronę mostu. Będziemy sobie teraz odbijać w prawo. No i, i później znowu w prawo. I zobaczymy. Także zadanka ogólnie będę wspominał miło, e, przyjemnie. Fajna też odskocznia, fajny relaks. Natomiast mapy są wymagające. W ogóle tak jak przeglądałem te kontrakty, to powiem wam też, że bardzo mało jest w ogóle, nie wiem, może z kilka raptem. Na tle tych wszystkich kontraktów to jest niepokojące, że tak malutko jest tutaj na tą mapę o Wirehals. Chociaż z drugiej strony yy, akurat ta mapa wydaje się dosyć trudna, więc no może nie ma czego płakać, nie? Im mniej tutaj jeżdżenia, tym może nawet i lepiej. Myślałem, że nie złapię uszkodzeń, a jednak. To już niedaleko. Tak stwierdziłem, że może taki nieco krótszy odcineczek też wam się spodoba. No mnie osobiście chyba najbardziej denerwuje to wożenie wody, bo to się też tak nie za dobrze kojarzy. Ale tutaj jest miks wszystkiego, nie? I te panele, yy, i śmieci, widziałem też tam jakieś śmieci, tutaj ta elektrownia. No dobrze, że jeszcze orania pola nie ma, bo już całkiem by było kaszana. A może sobie jeszcze zrobię e, szybko fotę. Zawsze zapominam. Jak tutaj ładnie nam tajga wlecze ją, bo inaczej się <laughs> nie da tego opisać.
Także jeszcze kawałeczek. Także tam no tego mostu dziwne jest to, że tak w sumie twórcy jakoś dziwnie to zorganizowali, że tam jest to osuwisko, nie da się przejechać, tu jest most rozwalony, też się nie da przejechać, no. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam, jak było osuwisko gdzieś albo było do uprzątnięcia, jeśli było nie do uprzątnięcia, no to most był normalnie, a tutaj jest jedno i drugie, nie wiem w ogóle, jak tam dojadę, to wam pokażę jeszcze, o co mi chodzi. Chociaż jeśli ktoś na bieżąco ogląda te odcinki, to pewnie wie. No ale tak prawdę mówiąc, im szybciej uciekniemy z tej czwartej mapy, tym lepiej. I tych kościołów też tutaj narobili. Kopiuj wklej. No tutaj już dojeżdżamy na miejsce. Także nawet szybciej się wyrobiłem niż myślałem. dziesięć minut, myślałem, że będzie z piętnaście. No ale miejmy to z głowy. Także cyk i oddajemy. Okej. Niedokończone interesy, przyrzekam, że już więcej nie pojadę. Ty mi oferujesz pomoc, a ja w zamian oferuję ci małą premię. trzy tysiące czterysta i trzysta punktów doświadczenia. Pięknie, pięknie. E, mamy czterdzieści cztery procent, tutaj ten jeden procent nie urósł. Natomiast to, co wam wspominałem, to mówię o tym miejscu, że tutaj jest ten most rozwalony, a tutaj z kolei jest osuwisko. Podejrzewam, że tutaj można przejechać, tylko można tędy przejechać bez ładunku, a akurat z tą przyczepą z kłodami, no to słabo. Nie wiem w ogóle, po co to jest tak dziwnie zrobione. Tutaj mamy ten tartak, będziemy wozić te kłody, no i co? I tutaj taki problem, żeby się wywalić, a tutaj rozwalony most. No to nie wiem, po co ta droga tutaj jest, skoro twórcy nie mają zamiaru w ogóle tego mostu nam tutaj puścić. On jest całkiem rozwalony. Ja naprawdę myślałem, że, że jest jakiś kontrakt. No to ewidentnie wygląda tak, jakby to było do naprawienia. Nie wiem, być może jakieś zadanko się jeszcze później odblokuje. Na razie tylko ten jak kłoda. Nie wiem w ogóle, czemu trzy razy to niby ma być. Chyba że wszystko do magazynu fabryki.
Przyczepa na pnie drzew. Nie mam pojęcia, nie? Nie mam pojęcia, czemu trzy razy aż. To też jest dziwne, że w, trze- że w trzech miejscach jest akceptacja tego samego. Nie wiem, dziwne to jest dla mnie, że tyle tutaj dróg, jedna droga i druga droga i żadną teoretycznie nie możemy tam jechać, tylko możemy jechać, yy, możemy jechać tylko tutaj, tą główną drogą albo torami. To jest, to jest dziwne dla mnie trochę. Nie wiem. Tutaj wszędzie też jest głęboko, nie można tutaj nigdzie przejechać, jedynie mostem. Także trochę mało intuicyjnie to zrobili, no ale tak, tak to wykombinowali. Także moi drodzy, no dzisiaj by to było już na tyle. Tak się zastanawiałem, czy ten ładunek właśnie tutaj nie będzie potrzebny. Mówię, no po prostu wziąłbym to od dołu i most by się naprawił. Nieraz właśnie średnie kłody były do takich zastosowań, ale żaden kontrakt tutaj tego niestety nie przewiduje. To w ogóle te też trzeba będzie zrobić, to tam będzie na ten garaż, napraw mi brykę, podpisuj i na sklep z przyczepami. Kłody pod nogi, no to jest właśnie ten szeroki kontrakt, obszerny. No i tak to, to jakieś tam magazyny, nic tutaj nie znalazłem w żadnych tutaj. Wszystko się łączy. Pineline Bay, Obserwatorium. Także moi drodzy, nie ma sensu, myślę, yy, przedłużać tego. Mam nadzieję, że wam się podobało. Standardowo proszę o wsparcie w postaci łapeczki. Jeśli ktoś chce zostać wspierającym, no to też wszystkie informacje są w opisie. A na dzisiaj to tyle. Zostawcie coś po sobie i do usłyszenia. Do następnego odcinka. Cześć, cześć.